Witajcie, dzień dobry. To ja, Ania Broda. Dzisiaj będę opowiadać w odcinku. To był kot. Kot dzisiaj w ogóle nie może wytrzymać tego odcinka z lawendą. Nagrywam go już nie wiem który raz, bo ciągle po prostu robi jakąś aferę naokoło. Może lawenda go nie relaksuje, tylko pobudza. Używam sporo lawendy tutaj w domu i ten zapach lawendy się roznosi, więc nie wiem właśnie, czy chodzi o lawendę, czy chodzi o mnie, czy chodzi o to, że kot chciałby tutaj po prostu zagrać w filmiku. Ale wracając do lawendy. Lawenda nasza, bardzo starożytna roślina i oczywiście już bardziej pachnącej i ziołowej rośliny to trudno byłoby nam znaleźć, ale trzeba powiedzieć, że uprawiali już ją Grecy i Rzymianie. Grecy oczywiście, jak to Grecy, używali jej w kuchni, używali jej w kosmetyce. No, y, zrobiła ogromną karierę i też w naszych współczesnych nam czasach jest niezwykle ceniona wciąż y, jako produkt do produkcji mydeł, kosmetyków. Lavare oznacza myć się, więc tutaj mamy taką zgodność. Wiadomo też, że Rzymianie bardzo cenili olejki lawendowe. No a w naszej tutaj tradycji to z takich ważniejszych rzeczy to trzeba powiedzieć, że ona rzeczywiście no, jest ceniona też jako lekarstwo takie ziołowe, ponieważ jej zapach relaksuje, uspokaja, odpręża. Nie wszystkich, no bo kota jak widać nie, no ale ludzi tak, może to inaczej działa na koty. A poza tym działa też antyseptycznie, działa przeciwtrądzikowo, ma, skło, ma takie właściwości, że może odnawiać naskórek. No właśnie, kot tutaj, kot tutaj się na chwilę pokaże, troszkę się pokaże. Dzisiaj jakiś tak właśnie, widzicie jak to jest, tak jak wszyscy są długo w domu, że są różne potrzeby, więc opowiadając dalej o tej lawendzie, będzie pieśń weselna, pieśń z wiankiem lawendowym i pieśń wielozwrotkowa. Ja przytoczę kilka zwrotek tej pieśni, grając na instrumencie, który tutaj mam, to jest lira korbowa. Jeszcze z tych lawendowych historii i współczesności to warto też yy, zaznaczyć, że ona teraz robi wielką karierę. Na przykład znajomi tutaj właśnie z tego lawendowego pola wykorzystują ją do pieczenia chleba i robią taki wyjątkowy, jeszcze go nie próbowałam, ale można u nich spróbować takiego um, lawendowego chleba. Jadłam już lody lawendowe, zdarzyło mi się. I oczywiście no, w niektórych herbaciarniach można znaleźć już też herbatę z prawdziwymi lawendowymi kwiatkami dodawanymi do herbaty. A pieśń brzmi tak. <laughs> Ach, mój wianko, wianku lawendowy, kulnę ja cię po stole. Kulnę ja cię mojej miłej matce, kulnę ja cię po łonie. Ach, ma matko, matko najmilejsza, przyjmijże go do siebie, we nie przyjmuję. Moja miła córko, już mnie jest nic do ciebie. Ach, mój wianko, wianku lawendowy, kulnę ja cię po stole. Kulnę ja cię mojemu ojcowi, kulnę ja cię po łonie. Ach, mój ojcze, ojcze najmilejszy, przyjmijże go do siebie. Nie przyjmuję, moja miła córko, już mnie jest nic do ciebie. Ach, mój wianku, wianku lawendowy, kulnę ja ciebie po stole. Kulnę ja cię mojemu miłemu, kulnę ja cię po łonie. Ach, mój miły, miły, najmilejszy, przyjmijże go do siebie. Ja przyjmuję całym moim sercem i przyciskam do ciebie.
Ach, mój miły, miły, najmilejszy, przyjmijże go do siebie we. Ja przyjmuję całym moim sercem i przyciskam do siebie, i przyciskam do siebie. Wspaniale, tak wybrzmiała pieśń lawendowa, pieśń weselna. Do zobaczenia w następnym odcinku.